Moi drodzy, patrzę na tą przepysznie wyglądającą galaretkę. Brzoskwiniowa. Bardzo, bardzo polecam. I sobie tutaj oglądam ogólnie i nie ma mocni, więc życzcie mi smacznego. W ogóle zaraz z Julką lecę do sklepu, bo chciałyśmy sobie jakieś tam przekąski kupić i w ogóle, bo myślałyśmy, że nasz tata, wiecie, będzie jechał dzisiaj na zakupy. I właśnie pytałam przed chwilą mamy i właśnie wtedy mi nałożyła galaretkę. No i powiedziała, że nie, że on dzisiaj nie jedzie na zakupy żadne. Ja powiedziałam, aha, dobra, spoko, no nie. I powiedziałam mama, że jak chcemy, to możemy się po prostu przejść. Ja powiedziałam, no to spoko. No, więc za pół godziny lecimy, bo Julka musi jeszcze ogarnąć włosy. Ona w ogóle jeszcze robi makijaż, więc ja chyba <laughs> bez makijażu pójdę, bo ja nie potrzebuję, wiecie, może sobie tutaj troszkę nałożę korektor, tutaj, tutaj, ale tak to ja, wiecie, może nałożę sobie na usta, nie wiem, błyszczyk albo ten taki, ten co różowy, taką małą tubeczkę, więc któraś z nich nałożę na usta, ale tak to za bardzo się nie maluję, bo nie mam takiej potrzeby, więc no, zastanawiam się, w co ubrać w sumie, bo oba moje dresy poszły do prania i nie wiem, czy one są teraz w suszarce, czy one dalej się, wiecie, czy już za chwilę będą do, że mogę je już ubrać, czy one będą się jeszcze na przykład suszyć. No to muszę zobaczyć po prostu, czy te oba dresy są w suszarce, czy w pralce, wiecie, o co chodzi. No, bo chciałam właśnie ubrać, kurczę, bo jak idziemy do tego sklepu, żeby mi było ciepło, bo jest zimno. Jest troszeczkę zimno. Padał, słuchajcie, strasznie okropnie padał dzisiaj śnieg. Ja po prostu ten widok to jest masakra. Nie, nie lubię śniegu, wiecie, o co chodzi. Zabawy w śniegu są spoko. Czyli na takim zasadzie, że wiecie, o śnieg, ale fajnie, chodzisz sobie po takim śniegu, fajnie, super. A po kilku minutach jest tak zimno ci wszystko, że nie. Więc jak ja się dobrze cieszę, że ja jestem w szkole w chmurze, na edukacji domowej, gdzie ja po prostu nie muszę wychodzić o 7 rano z domu do zimnego auta, tylko sobie mogę siedzieć cały dzień w cieplutkim domku, pod kocykiem i się uczyć, no po prostu i się uczyć. No to jest po prostu super <laughs> opcja. Super, świetnie. Dobra. Będę prostować włosy, bo moje wyglądają tragicznie i po prostu je będę prostować, okej? Wiesz się mną, nie przejmuj się. O, dobra.
Dobra, muszę to... Bo ona się ogólnie strasznie długo nagrzewa, w sensie... No. Więc jakby, wiecie, o co chodzi, masakra troszkę, ale... Mam nadzieję, że szybko się nagrzeje, w sensie, że będę miała... O dobra. Nagrzewa się. No, jednak się okazało, bo pytałam Julki, co z moimi dwoma zestawami dresów i powiedziała, że one chyba się nawet nie suszą, tylko że one jeszcze, wiecie, piorą się w pralce. Więc super, hiper, ale za to pożyczyła mi swoje spodnie z Wicked and Squad. Takie różowe ogólnie ona ma. Ja mam liliowe, ona ma różowe, no. Więc sobie wzięłam, no, założę sobie jakąś bluzę, pewnie czarną, no. Więc, no i kurtkę, no nie, bo jest strasznie zimno, strasznie. Bo ja z nią gadałam. <laughs> Luna, co ty robisz przy tym? Patrzcie, co ona robi. Ona się tak patrzy dziwnie na to. <laughs> Luna, Luna, ty wiesz, że to jest w sensie szczotka prostująca. Luna, hej! Ona jest chyba zła, bo wiecie, ona chciała tu, nie wiem, chyba sobie tutaj poleżeć, tak? Tak. Jezu, przepraszam, no nie wiedziałam. Przecież nie szłaś w tą stronę. Leżałaś tu. Nie, może ona się boi tej szczotki, ale przecież... <laughs> Nagrzewa się? Nagrzewa. No. Więc jakby... No. Siemano. Uznałam, że wam pokażę, bo jutro w ogóle robimy imprezę urodzinową nie dla Julki, tylko dla mojej drugiej siostry. Więc pomyślałam, że wam pokażę prezent ode mnie, co jej daję jako prezent i co jej kupiłam na te urodziny. <laughs> Na to właśnie, co chcę jej dać jako prezent. No. Myślę, no jutro muszę wstawić ten odcinek, bo jakbym wstawiła go dzisiaj, to ona by jutro na przykład rano go obejrzała, no i by zobaczyła i to by już nie była taka niespodzianka. Więc ja chyba jutro wstawię ten odcinek, jak przyjdą goście po prostu, bo wtedy w ogóle nie będzie go oglądać. Potem sobie go obejrzy. No bo wiecie, no bo taka żeby była niespodzianka, a nie, że ona, wiecie, już będzie... Bo wstawiałabym go dzisiaj wieczorem i ona by obejrzała rano albo po południu, no i no by wiedziała już, co ode mnie dostanie. A chcę, żeby była taka niespodzianka, <laughs> żeby była taka zaskoczona w ogóle tym, co dostała. No, żeby to była taka, no wiecie, no taki prezent niespodzianka. Żeby nie wiedziała, co ode mnie dostanie. No, w ogóle ona myśli, że ode mnie nic nie dostanie, ale Ale jednak dostanie ode mnie, więc zaczynajmy. Więc dlatego po prostu wstawię ten odcinek jutro, jak przyjdą goście. Myślę, że wtedy go prześlę. Wcześniej sobie go zmontuję, a prześlę go dopiero w momencie, jak goście na przykład przyjdą. No. Mam nadzieję, że się prześlę bez problemów, bo YouTube ostatnio mi nie daje łatwo. <laughs> Ostatnio odcinek się przesyłał bardzo, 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 bardzo długo. Nie wiem, czy to była wina, bo ten ostatni Pogadajmy. Nie wiem, czy to była wina tego, że on był taki po prostu bardzo długi i YouTube, wiecie, sprawdza, czy tam nie ma przekleństw, czy tam nie ma wulgaryzmów, czy tam nie ma jakichś nieodpowiednich treści. No, więc no coś takiego tak sprawdza tą weryfikację w ogóle. Więc możliwe to, że było spowodowane tym, bo ten odcinek trwał 21 chyba minut i 59, no. Więc prawie 22 minuty trwał, więc jakby może dlatego tak długo po prostu się przesyłał i tak długo go YouTube sprawdzał. Dobra, zaczynajmy. No to w taką torebeczkę w ogóle zapakowałam prezencik. Na pierwszy ogień idą perfumy z Adidasa, bo ona właśnie mówiła, że uwielbia perfumy z Adidasa, no to pomyślałam sobie, dobra, kupię jej. Chciałam jej inne kupić z Adidasa, no ale padło na te, ale ponoć te też bardzo ładnie pachną. Więc perfumki z Adidasa. Kremik do rąk. Muszę być cicho. Muszę być cicho, bo nie chcę. Julka tylko wie, co kupiłam Asi i że w ogóle chyba Julka tylko jedyna wie, że ja Asi kupiłam prezent. I reszta domu nie wie. Mój tata nie wie, moja mama nie wie, mój brat nie wie. No i jeszcze Asia <laughs> nie wie. Więc jakby, wiecie, muszę mówić tak cichutko. Nie no, tata coś tam robi innego, więc on jakby trochę hałasuje, więc on nie usłyszy, ale mama na przykład, więc wiecie, to będzie takie wow. <laughs> Więc mówię cichutko ogólnie. Dobra, taki kremik z Ziai. Tadam. To ma 80 ml, bardzo fajny ponoć. Więc takie coś. No w ogóle Ziaja podobno to jest super marka. I ja z Ziai mam tonik do twarzy i bardzo go polecam, serio. Coś słodkiego, nie mogło się obyć. Snickers. Myślałam, że ktoś do mnie idzie. Oby to była Julka, bo jakby wyszedł tu ktoś inny. No.
Dobra, to chyba tylko mój brat. Ale on szedł na dół. Albo to mój tata. Nieważne. Dobra, kolejna rzecz. Tak, mój tata. Kultowy krem oliwkowy, cera sucha i normalna z Ziaja. To też jej kupiłam, bo uznałam, że fajny. Taki zestawik, wiecie, taki no. Druga już rzecz z takich kosmetycznych rzeczy. I ostatnia rzecz z kosmetycznych. Wazelina biała, kosmetyczna i to jest ogólnie też z Ziai. W takim pudełeczku. No. Myślę, że będzie z tego korzystać na pewno. No i ostatnia rzecz. Takie mini płótna ze sztalugami, żeby wiecie, no nudzi wam się, no to możecie wziąć farby i sobie tak pokolorować, namalować sobie jakiś obrazik, to jest bardzo fajne, naprawdę. Więc no, może już sobie zrobić takie obrazy już pod święta na przykład. Bo już za chwilę będzie grudzień, więc żeby miała taki klimatyczny, wiecie, i może sobie na przykład postawić na biurku i będzie miała taki klimatyczny pokój, wiecie, taki już świąteczny. Więc takie dwie, taki wiecie, taki właśnie zestaw płócien małych. No i tyle w tym prezencie. To wszystko, co jej dam. Myślę, że to jest bardzo fajny prezent. Bardzo taki, wiecie, fajny, myślę. Bo tu coś kreatywnego, tu coś kosmetycznego, tu coś słodkiego, no i oczywiście perfumy, no. Zastanawiałam się <laughs> nad migiełką, ale uznałam, że no, perfumy będą chyba lepsze. W sensie migiełka też byłaby spoko, ale uznałam, że no jak lubi tak perfumy z Adidasa, no to jej po prostu kupię, bo jej się skończyły ogólnie, więc idealna okazja. Uwaga, test galaretki. Poprosiłam mamę, żeby mi tak troszkę dała. <laughs> Nie wiem, czy to jest troszkę, no chyba nie jest troszkę. Dobra. Jest taka spoko. Taka galaretka. A nie, opowiem wam szczerze, że ja tak dawno nie jadłam galaretki. W sensie nie wiem, kiedy ostatni raz jadłam galaretkę. Nie pamiętam, czy na moich urodzinach nie jadłam. Nie, chyba nie jadłam na moich urodzinach. Na moich 15 urodzinach nie jadłam galaretki chyba. No, chyba nie jadłam. Bo ja w ogóle tak, wiecie, jakoś tak... No, jak mam, wiecie o co chodzi, że jakoś, wiecie, jak jest galaretka, to spoko, jak nie ma, to jakoś tak nie zależy mi na tym, żeby ją zjeść, no nie? Jak jest, to zjem sobie, ale tak to jak jej nie ma, to mam takie, spoko.
Jakoś to wiecie, nie uwielbiam galaretki, ale też ją, w sensie, raz na jakiś czas ją jem, wiecie, o co chodzi, że nie mam czegoś takiego, fu, galaretka, ja tego nie jem. Ale jakby raz na jakiś czas sobie jem ogólnie galaretkę, więc to też nie jest tak, że w ogóle nie jem galaretki. Tylko, no, nie wiem, kurczę, czy ją całą zjem. Serio. Troszkę mi mama nałożyła, powiem szczerze. Serio, prosiłam ją, żeby tak nie za dużo mi dała, a dała mi praktycznie dużo. I tak to właśnie, moi drodzy. Więc lecimy za pół godziny. Może za te pół godziny będę mogła ubrać swój dres któryś. Już mi obojętne, czy ubiorę fioletowy z Wicked and Squad, czy ubiorę ten komplet bluza z Pull&Beara, spodnie z Zary, te dresowe, te szare. Bo w ogóle to nie jest komplet. To wiele osób zdziwiło. Moja babcia ostatnio też tak powiedziała, że a gdzie kupiłaś ten komplet? A ja taka, babciu, zdradzę ci tajemnicę. To nie jest komplet. No, ono co? A ja taka, no, to nie jest komplet. Bluzę kupiłam osobno w Pull&Bearze, a spodnie to z Zary kupiłam. Ale to się, naprawdę, to tak pasuje do siebie, jakby naprawdę ja sama nie wierzę w to, że kupiłam to w osobnych sklepach, wiecie, o co chodzi, bo to dosłownie wygląda tak samo, ale jak się jednak przyjrzysz, to jest inny jakby, inaczej, wiecie, tak pasuje, ale tak to na pierwszy rzut oka to byś nikt nie powiedział, że to nie jest komplet, no nie? No, więc ja to traktuję jako komplet. Też nieraz na przykład nie traktuję tego jak komplet, w sensie na zasadzie, że jak na przykład spodnie mam w praniu, to na przykład bluzę do nie ubieram. Nie, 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 nie. Bluzę też czasem samą ubieram, na przykład właśnie ostatnio jak szłam na teatr, to ubrałam sobie jeansy, koszulkę oraz bluzę tą z szarą. Tak samo mam ze spodniami, czasem je nawet ubieram po domu, żeby sobie w nich pochodzić, bo są cieplutkie, fajne i w ogóle szerokie, wygodne i takie tam zalety mają, więc jakby i są, żeby można było sobie zawiązać. No, ale to już zależy od, wiecie, od tego, kto chce, kto nie chce, no ja sobie zawiązuję zawsze, no po prostu. <laughs> Więc jakby, więc noszę czasem bluzę samą bez spodni, same spodnie bez bluzy, więc to nie jest tak, że wiecie, ja to traktuję jako komplet na zasadzie, że jak nie ma bluzy, to ja nie zakładam spodni.
Bo ja muszę mieć i bluzę, i spodnie. Nie, nie traktuję tego tak. W sensie mi się tak wydaje, że niektórzy tak to traktują, ale ja nie traktuję tak kompletów. <laughs> Ja tak trochę mieszam te komplety, wiecie, o co chodzi, że tu dżinsy, ta bluza szara, albo spodnie te dresowe, topik, no i kurteczka, no. <laughs> Więc jakby no. Ale się tu rozgadałam. Przepraszam, naprawdę, ja nie wiem, co ja mam, ale po prostu ja kocham z wami rozmawiać. Naprawdę, to jest silniejsze ode mnie. No, więc zobaczymy, może usunę to lub nie. Trzymajcie kciuki, żebym nie usunęła. No. Chcę się z wami pożegnać w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jak tak, to zostawcie kocią łapkę w górę. No i widzimy się w następnych filmach, moi drodzy. Mam nadzieję, że będzie ich jak najwięcej. Trzymajcie za mnie kciuki. No i widzimy się w następnych filmach. Pa!